Wytwórnia Gmod Hills prezentuje Disney Channel Non-Original Movie, Camp Rock. Jako relacja Mariusza Maxa Kolanka. Witam Państwa przed halą wynajmowaną niegdyś przez McDonalda, obecnie miejscem organizacji Camp Rocku. Jako jedyny w Chinach będę to relacjonował dla Państwa. O, nadchodzą organizatorzy, chodźmy zobaczyć. Dzień dobry, witamy wszystkich zebranych tutaj nobów, którzy przyszli na Camp Rock, z wyjątkiem pana Mariusza, którego witamy szczególnie. Witamy panie redaktorze, mamy szczerą nadzieję, że pana reportaż rozsławi tę imprezę i przyniesie Disney Channel jeszcze większe pieniądze, witam. Wejdźmy do środka. Dobrze, nie będę państwa trzymał niecierpliwych i niedooczonych i powiem, czym jest Camp Rock, a mianowicie obóz kampienia wzbogacony muzyką rockową dyskusyjnej jakości. Tak to zostało nam podane przez tych na gorze. Panie Mariuszu, proszę z nami i proszę się nie spoufalać za bardzo z tymi nobami. Jeszcze raz witamy wszystkie noby, które to przyszły, zobaczycie, teraz jesteście tylko nobami, ale po Camp Rocku będziecie naprawdę pronobami, bo mamy zamiar nauczyć was potężnej sztuki, jaką jest kampienie, a wierzcie, że mamy w tym doświadczenie. CT, proszę łaskawie nie wsadzaj sobie lofy do oka. Dziękuję. Zobaczcie ten film instruktażowy, na którym jakiś pronop nabija 3 fragi kampiąc. Jeden fartowny. Drugi fartowny. To dopiero prokamper nie rusza się więcej niż 3 metry w tę i tą stronę. Kolejny frag widzicie? I do góry. Widzicie noby, tyle teorii, przenosimy się na nasz poligon, żeby pokazać wam praktykę. Oto i jesteśmy, na tej mapie kampić mogą obydwie strony, a najpierw pokażemy wam najpopularniejsze miejsca kampo. Pan Robert wam pokaże. Dobra, słuchać mnie, w tym miejscu kampią terro, konkretnie za skrzyniami, gdzie stoi bomba, a pokażecie nam to wy tam dwaj obiboki. Że co my, ale ja no dobra. To jest bomba. Dobra gościu, to masz kałacha, czekach na CT i pociagasz za spost, to chyba umiesz zrobić. Władek musi się skopić, my mu nie przeszkadzamy, ci i.
Brawo gościu, może taki wielki jeszcze nie jesteś, ale było dobrze. A tego trzeba zrespawnować. Jak mówiłem, na tej mapie kampić mogą nie tylko terro, ale CT również, jak na przykład chamsko snajpić zza skrzynki. Ty gościo masz snajperę, jak kogoś zauważysz, to miętoś z post śmiało. O! Tutaj jesteś. Brawo, spisałeś się. My tymczasem wróciliśmy do hali, gdzie Józek objaśni nam kampienie w budynku, chodźmy zobaczyć. Dobra, wiecie, co macie robić, za chwilę zaczynamy. Rysiek. A co ty tutaj robisz? A pracuję dla Disney Channel. A nie mają oni własnych aktorów? No mają, ale nie za dużo, więc wynajmują ciągle tych samych, żeby jak najmniej wydać, a jak najwięcej zarobić, nie zważając na dobro klienta. No dobra, a czemu oni śmieją się z każdego zdania? Po każdym zdaniu, które ma być śmieszne w Disney Channel, dodajemy odawane śmiechy publiczności, żeby podkreślić jego śmieszność, niezłe co nie? Tia. Ha, zajdę go od przodu, to go zaskoczę. To było niezłe, teraz że jako CT raczej tutaj nie pokampią, to zostaje im tylko rush, zobaczcie sami. Ojojoj, na co ja wydam te $5, dajcie mi chwilę. Ej, ja jeszcze nie zacząłem, rozumiesz? Dobra robota, tylko trochę nabałaganiłeś, potem to sprzątniesz. Dobrze noby, to tyle praktyki, teraz pora na drugą część, czyli wzbogacenie muzyką rockową dyskusyjnej jakości, którą wam puścimy z tego nowoczesnego Radia Maryja. Ale na razie macie trochę przerwy. Okej, póki oni się przygotowują, ja przeprowadzę wywiad z uczestnikiem Camp Rocko. Witam. Allah Akbar. Że słucham? Kolega chciał tylko powiedzieć, że to Araby zhakowały CS-a i on jest z tego dumny. Allah Akbar. Impreza się rozkręca, a pierwsza piosenka wzbogacająca to All My Friends Are Dead. Jest to znana piosenka człowieka chorego psychicznie, który zabił wszystkich swoich przyjaciół i został skazany na karę śmierci. Obecnie autor nie żyje.
Where are your friends? What? Where are my friends? All my friends are dead. All my friends are dead.
No dobra, skończyła się, rzeczywiście była dyskusyjnej jakości, no to teraz droga. Rysiek, pość no coś fajnego. No, rock to nie jest, ale może być.
Далеко скроюсь от всех ненавистных.
Oto ja przybywam, prorok zniszczenia i bolo Walt Disney, widzę, że zło się dzieje w Disney Channel, puszczają się tam jakieś Hany Montany i Camp Rocki, gdzie moja myszka Miki? Wy nawet nie umiecie rozróżnić rocka od techno, a więc zginiecie źli i niewierni. Rise and Shine, Mr. Kolanko, Rise and Shine. Oglądaliście Państwo.